Zawiera on wszystkie elementy dotyczące zarówno sprawozdania finansowego za rok ubiegły
Nie no, jak on słabe chwile.
i realizacji budżetu przez prezydenta miasta, jak również pokazuje, że na miarę możliwości tych, które były, no bo zdajecie sobie Państwo sprawę z tego i wielokrotnie żeśmy o tym mówili, rok poprzedni był rokiem trudnym, jeżeli chodzi o finanse.
A jak to?
Natomiast y, udało się prezydentowi zrealizować to, co miał zaplanowane i środki wydatkowane przez niego na realizację budżetu ubiegłorocznego zostały wydane celowo i naprawdę po gospodarsku. W związku z powyższym klub Lewicy podjął decyzję, że jesteśmy za, w pełni jesteśmy za udzieleniem absolutorium prezydentowi miasta.